Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałam się zastanowić, czy byłoby możliwe, żebyśmy wszyscy dali się nabrać, jeżeli chodzi o całego koronawirusa i całą epidemię. Czy takie coś w ogóle jest możliwe, żeby całe narody w krajach cywilizowanych, gdzie ludzie potrafią czytać i pisać, mają dostęp do informacji, czy można by było całe narody tak zmanipulować i podejść, żeby je nabrać, żeby coś mogły robić? No, zastanówmy się. Gdybym chciała nabrać ludzi, to bym powiedziała, że jest taki wróg, jest niewidoczny, nikt go nie zobaczył, nie widział, nie słyszał, ale jest bardzo niebezpieczny i jeżeli zrezygnujemy ze swoich ob- swobód obywatelskich, które gwarantuje nam kraj demokratyczny, przynajmniej z definicji, jeżeli dodatkowo pozamykamy nasze biznesy, interesy, splajtujemy, zwolnimy tysiące ludzi, to wtedy jesteśmy w stanie się ustrzec przed tym wrogiem. Czy byłoby to możliwe? Jak się okazuje, jak najbardziej tak, bo w tym momencie bezprecedensowe środki, bardzo ogromne obostrzenia, które zostały wprowadzone w wielu, wielu krajach cywilizowanych, już powodują, że miliony ludzi traci pracę, biznes stanął po prostu w poprzek, w ogóle gospodarka światowa jakby jest w nie najlepszym stanie w związku z tym. A wszystko to jest za sprawą wirusa. Ja, ja już dochodzę do takiego momentu, no to dobra, czy to jest możliwe? No bo przecież po pierwsze, tyle osób nie może się mylić. Skoro cały czas siedzę i oglądam w telewizji, gdzie coś nie dzieje, osoby znane, politycy, respektowane, wypowiadają się, jakie to jest niebezpieczne, no to skoro tyle osób to mówi, a poza tym mówią to osoby, które są no, na pewno bardziej chyba profesjonalne i znają się lepiej niż ja, przeciętny Kowalski, no to nie mogę im chyba nie wierzyć. To jest ogromne narzędzie wpływu. Natomiast ja się chciałam zapytać, no dobra, przecież tyle lekarzy nie może się mylić co do jakiegoś koronawirusa. Natomiast ja bym chciała tylko zwrócić uwagę na to, że to są ludzie, którzy tak samo nie mają informacji na temat tej choroby, jak każdy z nas. Jeżeli ktoś chciałby nabrać całe narody i wymyśliłby sobie, że jest taki wirus, na przykład, ja akurat nie twierdzę, że go nie ma, jest okej, ale powiedziałby, że jest tak strasznie, strasznie diabelsko po prostu groźny, lekarze nie mają informacji na ten temat, ponieważ jest to nowy wirus. To nie jest tak jak z, z odrą albo ze świnką, gdzie można zapytać się lekarza, który się specjalizuje w chorobach zakaźnych, jak takie coś przebiega, czym to się je. Na razie lekarze tego też nie wiedzą. Oni pozyskują informacje, które wpadły od tak sobie przez kogoś tam i nikt nie kwestionuje, cóż to za wirus i, i, i jak to będzie wszystko przebiegać. Co jest bardzo ciekawe, ja uważam, że takie sytuacje już w przeszłości były, gdzie całe narody, całe społeczeństwa dały się nabrać na coś i przestały całkowicie podważać pewne rzeczy. No bo skoro ja personalnie nie znam się na tym, to dlaczego miałabym podważać osoby, które się wydają fachowcami i wypowiadają się na ten temat, prawda? Taką sytuacja się wydarzyła, kiedy był atak terrorystyczny w Nowym Jorku, gdzie wieże bliźniacze zostały zaatakowane przez samoloty.
Co się tak naprawdę wydarzyło? Wiadomo, znaczy ja akurat byłam w Anglii w tym czasie i mieszkałam tam, więc oni po prostu mówili, że they just collapsed, po prostu się zapadły. I tak wyglądał koniec. Dodatkowo nie tylko te dwie wieże bliźniacze, jeszcze kilka innych budynków w Nowym Jorku. I co jest ciekawe, to jest absolutnie nieprawdopodobna historia, bo każda osoba, która robi w budowlance i tak dalej, wie, że nie wystarczy naruszyć konstrukcji budynku, czy w wyniku trzęsienia ziemi, czy jakichś innych historii, żeby ona się skruszyła w proszek. To tak nie działa. I co więcej, po całych tych w Nowym Jorku zamachach terrorystycznych była taka petycja podpisana przez dziesiątki tysięcy architektów, jakichś inżynierów budowla-, budowlańców i tak dalej, którzy powiedzieli: chwileczkę, tutaj trzeba robić jakąś dalszą investigation, bo to się kupy dupy nie trzyma, dlatego że budynki po tego typu naruszeniu konstrukcji zwaliłyby się w gruzy ewentualnie, ale na pewno nie skruszyłyby się w proszek na wszystkich kondygnacjach i to jeszcze co więcej skruszyłyby się w proszek inne, bo jeżeli mamy wielką wieżę z klocków i coś sprawi, że ta wieża się rozwala, to ona się w proszek nigdy nie rozwala. I mimo tego, iż dziesiątki tysięcy architektów potem podpisało petycje i tak dalej, to w sumie do historii to przeszło, że po prostu samolot zanurkował and they just collapsed. Po prostu. I nikt tego nie kwestionował. I dokładnie na tej samej zasadzie w tej chwili ktoś może nas nabrać i po prostu zrobić w konia i powiedzieć, że jest jakieś niebezpieczeństwo i wszyscy będą teraz nosić maseczki, będą robi-, robić różne inne rzeczy, żeby się zabezpieczyć. Dla mnie kolejnym argumentem, który przekonuje mnie, że coś tutaj jest nie halo tak do końca, jest to, że w dzisiejszych czasach jest bardzo dużo osób, które uwielbiają skupiać na sobie uwagę, yy, nagrywają filmiki różnego rodzaju i tak dalej, yy, produkują się na mediach społecznościowych i chciałyby, sprzedają najbardziej intymne sprawy swojego życia, dzielą się szerokim gestem. Te osoby marzyłyby o tym, żeby móc poopowiadać o tym, jak strasznie cierpią, bo ich ciocia, wujek albo matka właśnie chorują albo zmarli i jakie to jest potworeństwo straszne i jak strasznie to przeżywają i są zdruzgotane tym, co się dzieje wokół. Ale tych historii nie ma na razie. Tak jak każdy z nas ma okazję, miał okazję poznać, czy zna osoby, które zachorowały na raka, które część z nich umarła, to nie jest coś takiego, że ktoś mógłby nam wmówić, że jest coś takiego jak choroba na raka, bo każdy z nas zna osoby, sąsiadów, rodzina, przyjaciele, znajomi, którzy zachorowali na raka. Każdy z nas to wie. Pytanie, jak dużo z Was zna osoby, które chorowały, z czego na pewno zna osoby, które poumierały. Okej, w Polsce jeszcze to się tak nie rozpleniło, poza tym nie robi się tych testów, więc tym bardziej nie wiadomo, czy oni umierają na koronawirusa, czy na cokolwiek innego. No i ja mówię, no to weźmy na przykład kraje, gdzie stosuje się te testy, jak na przykład Hiszpania. Ja akurat znam osoby, które mieszkają w Hiszpanii.
No więc pytanie z pierwszej ręki, czy tam, czy znasz osoby, które chorowały na to albo zmarły? No to tak, córki, koleżanki, siostry, wujek chorował, ale się wyleczył. No to to jest właśnie tyle na ten temat. To nie jest na coś na tak ogromną skalę, jak nam się cały czas podaje w mediach. Ja mam wrażenie, że bardzo dużo osób dało się nabrać w butel- nabić w butelkę, dało się nabrać yy, i zupełnie wszyscy rezygnujemy z tego, co nam intuicja podpowiada, co moje własne rozumowanie mi podpowiada, bo skoro tak duża ilość osób się wypowiada na ten temat, no to się nie mogą mylić. Skoro dodatkowo eksperci, tacy jak lekarze, wypowiadają się na ten temat, to nie mogą się mylić. I mimo tego, że w dalszym ciągu nie widzimy dowodów słuszności, żeby to było tak strasznie niebezpieczne, setki tysięcy osób w samej Polsce co roku choruje na grypę, z czego część osób umiera. Wiadomo, że zawsze to dotyka tych osób, które są najbardziej schorowane i przez to ten ich system immunologiczny nie najlepiej działa. Jest to też zrozumiałe, ale ja w, w każdym razie cały czas nie widzę dowodów słuszności i zastanawiam się rzeczywiście, czy aby wszyscy nie daliśmy się trochę nabrać.